Tęsknię za tym uczuciem podczas biegania, gdzie po prostu czujesz taką wewnętrzną siłę jakąś w sobie. Czujesz po prostu swoje ciało i czujesz się mega połączona ze swoim ciałem. Więc bardzo mi brakuje tego uczucia, bo przyznaję, nie biegałam chyba tydzień. Tak, dokładnie jakoś tydzień, bo w tamtym tygodniu byłam pobiegać chyba w poniedziałek, o ile dobrze pamiętam. Więc tęsknię za tym uczuciem. Serio. I prawdopodobnie później gdzieś się zatrzymam chyba na bana z serem, bo chodzi za mną od kilku dni. A trochę mi się przejadła granola na śniadanie. Nie wiem, muszę coś po prostu, muszę coś pozmieniać, ewidentnie.
Alright guys.
Biegałam przez jakieś 40 minut. Zawsze najgorsze mam ostatnie podejście, bo jest pod górkę. I lubię sobie tak utożsamiać. Ja oczywiście i moje, wiecie, ja i moje duże rozkminy życiowe i w ogóle egzystencjalne, tak, tego słowa mi brakowało, egzystencjalne. Właśnie porównałam sobie tą górkę zawsze do takiej naszej trochę ścieżki życiowej. Naprawdę jest spora. I jeśli jesteście po 40-minutowym bieganiu, to ona jest naprawdę ogromnym wyzwaniem dla nas. Jest mega trudno i jest ogromna góra i my czasami jesteśmy dosłownie na tym dole, bo dosłownie czasami jesteśmy na tym dole, a jak widzimy tą górkę, nie mamy już w ogóle sił. I ja mam takie, nie, ja przecież nie dam rady. Nie dam rady, nie mam siły. Ona jest po prostu, po co się też tak męczyć, skoro mogę normalnie sobie na nią, nie wiem, wyjść spacerem albo w ogóle nie wychodzić nawet. Więc myślę, że wiadomo, są jedni, którzy w ogóle nie wychodzą na tą górkę. Są jedni, którzy biegną sprintem i potrafią takich gór zdobywać masę, ale są też takie osoby, nawet jak ja, widzą tą górę, nie mają sił, ale biegną i wierzą, że właśnie na końcu czeka to takie super uczucie, kiedy wiesz, że zrobiłaś wspaniały trening i wszystkie endorfiny w ogóle w twoim ciele nagle buzują. I jesteś po prostu przeszczęśliwa, bo zrobiłaś coś dla siebie wspaniałego. I wydaje mi się, że tak samo jest właśnie z naszym trochę życiem i z osiąganiem jakichś różnych celów. Jestem niesamowicie zmęczona, ale też szczęśliwa, że pobiegałam. Potrzebowałam tego. Idę wziąć prysznic.
Strasznie mi się chciało pić. Strasznie. Tak. Dobra, zabieram się za robienie sałatki, jakiejś kolacji, bo jestem głodna. I myślę, że chyba sobie zrobię po prostu sałatkę. Może od razu też sobie zostawię na jutro. Może zrobię większą porcję, żebym miała jutro do pracy gotową. Good idea. Good idea, girl. Więc ogólnie zauważyłam, że przez ostatni czas mam ochotę, ogólnie jak tutaj jestem, to mam ochotę na takie bardzo proste posiłki. Dużo warzyw, są proste składniki, nie ma jakichś nie wiadomo jakich wymyślnych rzeczy. Nie wiem, czy to jest to, że tutaj jestem, czy po prostu trochę gdzieś moje smaki też się zmieniły. Na przykład mój organizm w ogóle odrzuca hummus. Kiedy ja kochałam hummus i jadłam mnóstwo hummusu swego czasu, to tutaj w ogóle od razu mnie wysypuje po hummusie. Ale gdzieś słuchałam kiedyś w jakimś podcaście, że jeśli się zmieniamy, To bardzo też często zmienia się nasz smak i to, co lubimy. I możemy nagle zawsze kochać, nie wiem, kawę z mlekiem, a w ciągu jednego dnia potrafi nam się tak odmienić, że nas to w ogóle odrzuci i nie napijemy się więcej kawy z mlekiem. Więc ja mam tak trochę teraz z niektórymi produktami. Zobaczymy. Ale by the way, uciekłam przed burzą. Naprawdę dziękuję. Dziękuję po prostu Boże, że uciekłam przed tą burzą, bo ja się panicznie boję burz. Panicznie się boję. A gdy wracałam na rowerze, to widziałam te wszystkie pioruny, grzmoty i byłam taka... Boję się, chcę być już w domu, chcę być już w domu, chcę być już w domu. Ale na szczęście zdążyłam. Zdążyłam i trochę mnie zmoczyło. Trochę mnie zmoczyło, bo jak już byłam jakieś, nie wiem, miałam 5 minut do domu, to zaczęło padać. Bardzo zaczęło padać, ale może nie mogę sobie poradzić z tym awokado. <gasps> Nie wiem, czy słyszycie, ale dalej grzmi. Ja mam to chyba po mojej babci, że się tak boję burz, bo ona też się zawsze bała. I pamiętam, jak byłam mała, to jak tylko były burze, to ona po prostu przychodziła do nas, a do mojej mamy i do mojego taty, do naszego domu, bo mieszkała jakby zaraz obok, i zawsze właśnie siedziała z nami. Bo taka kochana. Tak. Więc mam to ewidentnie, mam to po prostu po niej i mi to zostało, że nie lubię być sama, jak są burze. Ale to jest po prostu dla mnie nieprzyjemne strasznie. Czuję się taka jeszcze bardziej samotna <laughs> podczas burzy. No, trochę tak.
Znaczy, powiem Ci szczerze, że na pewno mnie to stresuje jednak, no bo ja będzie. No to w sumie idealnie. Zrobiłam ostatnie jagodzianki, więc teraz po prostu je będę jadła przez cały tydzień ponad, bo nie mam z kim się podzielić, bardzo mi przykro. Ale przychodzę dzisiaj z unboxingiem. Dobra, jestem crazy, bo nie wzięłam właśnie paczki <laughs> ze swojego koszyka z roweru, więc wracam po nią. Zaraz wracam, tak. Jestem niesamowicie podekscytowana, bo te buty są crazy i tu wpasowują się idealnie w taką skandynawską estetykę countryside girl, do tego jakaś biała taka rustykalna sukienka. I gdy jest jakaś, nie wiem, brzydka pogoda, albo jest po prostu chłodniej, albo jest mokro, cokolwiek, albo idziesz nad jezioro z kołdrą i w sukience i w tych butach.
Ja to manifestuję, że w te wakacje będę na jakiejś wsi pięknej w Skandynawii i będę chodziła w tych butach i w białej sukience, guys. Tak, huntery. To są huntery, ale to nie są zwykłe huntery. Strasznie duże jest to pudełko. Strasznie duże. Są praktycznie mojej wielkości, ale jestem ciekawa, jak będą w ogóle wyglądały. Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale mam nadzieję, że tak. Przepiękne i do białej sukienki. Do białej sukienki. Czy nawet do czarnej sukienki. Albo do czarnych takich shortów, takich obcisłych. I do białego topu. Przecież one będą wyglądały świetnie. Ja już to widzę. Ja już widzę się tam na wsi. Totalnie.